To jestem ja pod koniec dzisiejszego challenge'u, ale najpierw musimy się trochę cofnąć. Dobra, jazda! Zakręt, czyli po niemiecku. Kur...
Nie wiem, gdzie jesteśmy. Najgorsze, co się może stać, to się może zatrzymać. Łańcuch mi spadł.
Na tym rowerze jest tragedia, bo on ma e, w ogóle rozklekotane przerzutki. W dzisiejszym odcinku będziemy próbować przejechać sto kilometrów na tym rowerze, a teraz wyświetlają się wam zasady. Naszym zadaniem będzie przejechanie stu kilometrów na rowerze w ciągu dziesięciu godzin, po drodze wykonując trzy zadania, które zobaczycie w dalszej części odcinka, a na razie zobaczcie, co się działo na początku, bo już wtedy wkradł nam się pierwszy problem. No to ruszamy, mamy czterdzieści pięć minut opóźnienia.
<laughs> Lekko.
Mieliśmy wyjechać, czekaj, dziewiąta czterdzieści sześć.
O dziewiątej jest czterdzieści sześć. Jesteśmy przygotowani, mam nadzieję, że rowerowi się nic nie stanie.
<laughs> Nic nie stanie.
<laughs>
Nadał się tak powerbank, co nie? Dotknij se go.
Wypierdol go lepiej. Go.
Dlatego jedziemy pod Biedronkę, bo tam są takie kosze. I go wyrzucamy, no bo...
Może wybuchnąć.
I to znaczy, że coś się stało z baterią, więc jak najszybciej to y, połóżcie poza dom i potem wyrzućcie do specjalnego kosza. Nie,
Na tej wersji nikt nie jeździł chyba od dwóch lat, co?
nie wiem. To nie mój rower.
<laughs>
Ja od dwóch lat nie, nie siedziałem na rowerze, co nie?
No. Będzie nas dzisiaj dupa boleć po tym, wiesz o tym.
I tak, bo ja mam takie siodełko jakieś krzywe. Dobra, jazda!
Jazda!
Na stu kilometrach to się tu zesramy. Jak przejechaliśmy dwieście metrów, czterdzieści pięć minut. Zostawiamy na razie kamerę, bo niebezpieczne jest jeżdżenie z nią yy, na rowerze i musimy ogarnąć trochę ten rower, bo dwa lata na nim siedziałem.
Po mieście.
Też będziemy jechać po mieście, tu nie będzie nic ciekawego i widzimy się prawdopodobnie na pierwszym wyzwaniu.
Nowego.
Zanim przejdziemy dalej, muszę wam powiedzieć, że ponad dziewięćdziesiąt pięć procent osób, które ogląda moje filmy, nie subskrybuje kanału. To dla ciebie sekunda, a mi pomoże osiągnąć cel stu tysięcy subów. Dodatkowo zapraszam was na mojego Instagrama i TikToka, które się tu wyświetlają, a my wracamy do filmu. Mamy pierwszy pit stop na ławce.
No, ławeczka.
E, po około dziesięć i pół kilometrach nie nagrywaliśmy, bo jechaliśmy.
Jechaliśmy przez miasto.
Pokaż licznik, bo aplikacja nam się zesrała.
I aplikacja liczy w linii prostej, ale ładnie widać.
Mamy teraz pierwszy pit stop na wylosowanie zadania, bo mamy zadania oczywiście do wykonania. E, no i co? Losujemy jedną kopertę i które wyzwanie robimy teraz. E, także możesz wylosować w sumie.
No.
Dobra, re- resztę chowamy.
Otwieraj. Opening.
Ja otwieram.
A S M R chciałem zrobić.
Dobra, uwaga.
Uuu.
Trzy.
Trzecie zadanko.
Zobaczymy, jakie jest trzecie zadanko.
Zobaczymy, zobaczymy. Ty już wiesz pewnie, bo...
Nie, nie wiem. Nie wiem, nie wiem.
Nie wiesz? Czekaj, pokaż, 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 pokaż.
Czyli, że musimy zagrać w Clash Royale, na pewno znacie Clash Royale, jak nie znacie, to współczuję, zainstalujcie sobie.
Aha.
I jeden z nas nic nie widzi i może klikać po telefonie, a drugi e, nie może...
Nie może klikać po telefonie, ale widzi.
Nie może klikać po telefonie, ale widzi i musimy podpowiadać. Mamy trzy próby na wygranie gierki w ten sposób, a jeśli nam się nie uda, na dziesięć najbliższych możliwych zakrętów musimy skręcić w prawo. Trzeba się oczywiście nawadniać.
No, ja też sobie zaraz wodę wypiję.
Dobra.
Jedziemy z tym. Zamykam oczy.
Zamykasz oczy.
I na pierwszą próbę nie włączyliśmy nagrywania ekranu, ale wyglądało to mniej więcej tak.
Trochę niżej, trochę niżej niż było.
Tu?
Nie, k***a, trochę niżej, karty nawet nie złapałeś.
Teraz mam.
Nie!
Tu?
Nie!
Tu?
Nie! Niżej! Roz ci wieżę.
No jak?
No normalnie.
Teraz mam.
Nie. Teraz dotykasz emotek.
Nie.
Jeź fireballa na wieżę. Arrowsy dałeś na środek, muszkieterkę, wyszedłeś z Clash Royale.
<laughs>
No i coś mi mówi, że będziemy skręcać.
Wyszedłeś z Clash Royale.
Trzy, cztery.
Teraz zamyka oczy, zamyka oczy.
Dobra. To jest trudniejsze niż myślałem.
Yy, na pierwszym masz, tu masz Firebola, tu masz Minionsa. Na, nie, nie Firebola, nie Firebola.
Dotkam minion.
W prawo, przesuń palca. Jeszcze, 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 jeszcze.
Dotykam minion.
Teraz masz mini pekę, daj go na most. Pięknie. Na ostatnim masz Gianta.
Tu?
Trzymasz go, trzymasz go, daj na mini pekę. I teraz masz Minionsy na pierwszym slocie.
Jest dobrze? Tu?
Tak trzymasz. Nie, jeszcze trochę niżej, minimalnie niżej.
Tu?
Trochę niżej. Tak i na prawą twoją wieżę. Zdobyłeś wieżę, zdobyłeś wieżę.
Dobrze, dobrze.
Tym mini peką i Giantem i, i kontrujesz mu teraz mini pekę. I dodaj arrowki na prawą wieżę.
Gdzie są?
Dobra, już nieważne, bo zbiły minionsy. Yy, masz muszkieterkę na ostatnim.
Tu?
Yy, jeszcze jeden w prawo.
Tu?
Jeszcze, jeszcze. Tak i na yy, jak najdalej możesz po lewej stronie. Pięknie. Yy, I teraz masz Knighta na ostatnim, na twoją prawą wieżę Knighta.
Tu?
Jeszcze dalej w bok i na twoją prawą wieżę.
Tu?
Tak. I tak samo mini pekę, nie, mini pekę na ostatnim masz?
Tu?
Straciłeś wieżę. Mini pekę na ostatnim i jak najdalej możesz po lewej stronie. dwieście H P ma chłop. I masz fireballa na drugim slocie.
Tu?
Tak? I na wieżę jego. Czekaj, zobaczymy, czy trafisz. Masz, mamy to, mamy to, wygrałeś.
Jaki gol!
Ale cool!
Na ślepo gierka wygrana.
Ja jeszcze boksy otwieramy. Uuu, nic nie ma.
Uuuu. No.
Problem taki, że ja nie mogłem sobie trafić i wyszedłem z Clash Royale. A Marcel wygrał, więc mamy pierwsze zadanie za...
Nie musimy skręcać w prawo przez najbliższe dziesięć lat.
A znasz taką piosenkę w Parku Łazienkowskim?
Nie.
A ja jako zdrajca pokażę ci, jadą goście, jadą.
I później pojechaliśmy prosto do kolejnego checkpointu, gdzie czekało kolejne zadanie. Mamy dwadzieścia kilometrów, to jest drugi pit stop na naszej trasie. I zostały nam cztery koperty z wyzwaniem. Kolejne zadanie. Ja losuję tym razem. To. Dwa. Trzeba wyciągnąć.
iPhone szesnaście Pro.
Nie, nie pro, nie pro, to nie jest pro.
A, sorry, nie Pro.
Nie jest pro.
<laughs>
Yy, już tutaj. I fajną mam tapetę, widzowie. Nie chciałem się zmieniać. Drugie wyzwanie to jest... Przez piętnaście minut nie możemy się odzywać ani słowem. I kara za każde powiedziane słowo trzydzieści minut dodatkowe bez odzywania się. Ja sobie wezmę GoPro do ręki teraz, na chwilę.
Nie, bo się w... zaklniesz.
Dla utrudnienia. Jedziemy!
I przez to, że nie mogliśmy się do siebie odzywać, kolejna część trasy wyglądała mniej więcej tak. Wyzwanie udało nam się zaliczyć, ale zgubiły się gdzieś nagrania z tego fragmentu drogi, więc przenosimy się od razu kilka kilometrów dalej.
Jesteśmy przy wjeździe na kopiec. No tu jechaliśmy chwilę pod górę i było ciężko. To będzie koniec. Ja jestem dobrym youtuberem. Tak, ale ej, tak no teraz śmigam.
Czekaj, ja sobie też zmniejszę i... Co?
Czekaj, spadłem.
Nie zatrzymuj się. Najgorsze, co się może stać, to się może zatrzymać.
Nie. Teraz nie.
Łańcuch mi spadł. Sekunda. Naprawiony?
A few moments later.
Najgorzej, że się zatrzymaliśmy.
Znowu mi spadł.
Najgorzej, że się zatrzymaliśmy przez to. Ale mam fluffy hair.
Rzućmy tak.
Dobra, teraz najgorsze. Ty, bo ja do tyłu spadam. Dobra, uwaga. O, nie, nie ruszyłem. O kurde. Jest, jest, ja ruszyłem, ja ruszyłem. Ja... To nagry...
I łańcuch spadł. Trzeci.
Bo auto jedzie, to ja jadę do przodu. A teraz jest git. Teraz jest git. Na najniższej przerzutce. Ale jakoś idę. Tylko nie wiem, co z Marcelem trochę. Jak on z tym łańcuchem ruszy znowu. Ale nie jest tak źle. Jednak jest. Co on za trasę wymyślił? Eee, czekaj. O kurde. O, tu jest ciężko. Ale już blisko góry, wypłaszczenia. Wyjechałem, tu jest wypłaszczenie. Jeszcze jest pod górkę, ale robię stop na płaskim. I zobaczymy, co z Marcelem.
Dobra, jedzie. Śmiga. Uh. Już, już przez chwilę się martwiłem. Będzie koniec tej wycieczki. Chwila prawdy. Jedziemy! I'm on my way.
Kur... No jest, je, jest tam, jedzie. Ale coś jest z tym łańcuchem nie tak. Idę tam do niego i zobaczymy, co się dzieje. Jak coś temu pomogę, to wypchnąć pod górkę. Bo tutaj faktycznie, no jak widzicie, tam też macie perspektywę z GoPro, co nie? Nie wiem, czy w ogóle to wleci, co ja tu gadam. Nie, to nie wygląda dobrze. Prowa- po, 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 napraw to i podprowadź sobie.
Ja tu bym sobie wytrzymił przerzutki, tego nie wyjadę.
Podprowadź to. Też są rzeczy, których po prostu się pokonać nie da, takie jak na przykład właśnie taki łańcuch. No ciężko.
To pewnie jest do wyregulowania, bo to jest kwestia przerzutki, ale ja się na tym nie znam.
I, no i pod górę ciężko cokolwiek zrobić, jak jest taka, no całkiem stroma ta górka w sumie.
Gdzieś tu dalej, gdzieś tu dalej.
Tam już za chwilę. W sensie na nagraniu tego aż tak nie widać, jaka jest ta górka, ale ogólnie no to jest stromo trochę. Patrz, jak to teraz chodzi. Ja, jeszcze bez trzymanki. Przed chwilą yy, tam z tymi przerzutkami miałeś problem, a teraz bez trzymanki śmiga.
Jezu, przez chwilę miałem... Przez chwilę miałem taki zawał serca, ale... Działa, śmiga, jeździ.
Ciężka to była górka, ale oczywiście no nie mogliśmy nie wyjechać. Nie ma miękkiej gry, oczywiście wyjechane pięknie. No i jedziemy dalej, będziemy losować wyzwanie.
Of course.
Ja widzieli, że tu jakiś goły pan leży. Jesteśmy przy kopcu, tu jest kopiec.
Zrobiliśmy sobie krótką przerwę.
Na kolejnym checkpoincie mamy znowu koperty. A teraz ty losujesz.
Mm.
Wiedziałem, że weźmiesz środkowy.
<laughs> Na środkowej stronie specjalnie ustawiona, żeby była.
Mi nic nie jest ustawione, bo wszystkie koperty są dokładnie takie same.
Nie jest ustawiona.
Pięć.
Filip jest pełnoprawnym influencerem, kupił sobie iPhone'a.
I piąte wyzwanie, które wylosowaliśmy, że idziemy do Żabki i musimy wybrać sobie po hot dogu z parówką obojętne jaką, no bo to nie wiadomo jakie są, wiadomo.
Kabanos czy...
I musimy wybrać sos, ja Marcelowi, on mi.
I że to musimy to zjeść.
I potem i musimy to zjeść, czyli można...
Czyli ja jem to, co wybierze Filip, a...
Tak jest. I staramy się, żeby wybrać jak w miarę dobry ten sos chyba.
No bo wybierzemy ketchup.
Dajmy dla urozmaicenia. Bez keczupu, musztardy, majonezu i bez sosu.
Co?
Bez, że nie można keczupu, musztardy, majonezu i bez sosu.
A, w sensie dobra. Dobra.
Żeby było coś ciekawego, popróbujemy czegoś nowego i wybieramy sobie po jednym i musimy to zjeść.
Dobra.
Wtedy, jeśli się pożygamy albo nie zjemy, to stoimy w miejscu przez piętnaście minut, a mamy też limit czasowy, żeby to przejechać i to nam bardzo utrudni.
Dobra.
Mamy tragiczne tempo.
No dosłownie.
Mamy dwadzieścia osiem kilometrów, jest trzynasta siedem.
Jest fatalnie generalnie. Wyszliśmy o dziesiątej. Daliśmy sobie limit mniej więcej do osiemnastej. Ale jak przyspieszymy, jak będziemy trzymać tempo około dwudziestu na godzinę, to się nam powinno udać.
No i co, wsiadamy na rower i gonimy tempo.
Tak.
I fajny kadr, mega będziemy tak nagrywali teraz od, od początku.
<laughs> Siema.
Ale da... Siemanko widzowie, witamy was w kolejnym odcinku.
Dobra, nie mamy czasu.
Plecaka zapomniałeś.
Bez kitu.
Tu się stromo robi. Za stromo. Jest. Hamuj, hamuj już. Hamuj.
Czekaj, czekaj, bo ja na pięć wpadłem jakiś.
Hamuj, hamuj też przed nim.
Dobra, jestem.
Teraz już, jak możecie zobaczyć, jest. Jedzie się fajnie. O. Się zastanawiam, czy nie pojechaliśmy źle, czy nie jest, czy nie jest źle, że my tu pojechaliśmy. I żeby jakby tak wyglądało całe sto kilometrów, trzy godziny.
I tym sposobem pojechaliśmy prosto do kolejnego wyzwania, gdzie wybiła nam już połowa trasy, czyli pięćdziesiąt kilometrów.
Tu jest hot dog, tysiąc wysp, mały, paruwa.
I teraz ja idę po hot doga do Żabki dla Marcela. I mam pewien pomysł, co mu wziąć, ale to zobaczycie za chwilę. A który się najmniej sprzedaje? Niech będzie w takim razie algierski. Mamy dla Marcela hot doga z sosem algierskim, czyli takim, co się najmniej sprzedaje. Zobaczymy, czy to będzie dobre. Nigdy takiego sosu nie jadłem. Marcel obstawiam, że też, bo on zawsze bierze jakiś ketchup. Więc no zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Mamy to. Proszę bardzo. Yy...
Dobra, co wziąłeś? Tak.
Dobra, to dawaj ty pierwszy mów.
Ja wziąłem parówkę i sos tysiąca wysp.
Serio?
Tak.
To ja wziąłem algierski, bo spytałem się pani, który się najmniej sprzedaje, ona powiedziała, że takiego nigdy nie kupił i, i taki wziąłem.
Ja chciałem być miły, dobra.
Także zobaczymy, mogłem ci wziąć hot chipotle. No, tysiąca wysp to jest klasyk.
Tam szczerze dobry.
To my dokończamy jeść hot dogi i lecimy.
Na tej przerwie się trochę zasiedzieliśmy i zrobił nam się kryzys, bo już nam się nie chciało jeździć i wszystko zaczęło nas boleć, więc pojechaliśmy na Błonia, bo tam było nam najłatwiej jeździć.
Dobra, no to co? Mówimy do kamery. sześćdziesiąt jeden i pół kilometra, jeździmy cały czas na błoniach.
No, jest. Wyliczyliśmy, że siedem kółek potrzebujemy jeszcze.
Tak, tak, tak.
Pozbieramy do dołu. Do domu, o, jak będzie na siedemdziesięciu się odezwiemy znowu.
No jedziemy, jedziemy. Nie jest tak łatwo, ale damy radę, damy radę, no trzeba to zrobić.
Tak, bo dupa nas boli niemiłosiernie.
Ej, no tak, ej, trzeba takie spodenki sobie kupić. Nie, w sumie nie, bo już nie będziemy na rowerach jeździć.
Takie z dupką żelową.
A teraz ładne tempo było dwadzieścia dwa.
Kiedy miałam lat piętnaście.
O, nagrywa się? Nagrywa się. Siema, siema. Czekaj. O. Nie wiem, jak ten kadr w sumie tu wygląda, ale ja podtrzymam chwilę teraz kamerę. Marcel odjechał, więc go gonimy. A jesteśmy na najlepszym odcinku, więc to akurat y, tutaj się przyjemnie pojedzie. Tylko że mi się nie chce się strasznie wyglebić z tą kamerą. Y, najgorsze, że jak jadę z aparatem i nagrywam, to nie mam y, prawego hamulca.
Aha.
Więc nie róbcie tak, nie róbcie tak, nigdy nie, nigdy nie jeździcie.
To cyk, kamera do lewej ręki.
Co? Kupiliśmy oczywiście zimną kolkę. To akurat Marcel polecał.
No, no dobra.
Mamy siedemdziesiąt jeden kilometrów. Jeszcze kilka kółek i będziemy się kierować w stronę domu.
Pojeździliśmy jeszcze trochę naokoło Błoni i później zaczęliśmy kierować się już w stronę domu, bo mieliśmy przejechane dziewięćdziesiąt kilometrów.
Wracamy już w stronę domu, zostało tak nam naprawdę trzynaście kilometrów, więc już tak naprawdę uda się, myślę.
No. No.
Ja bym sprawdził szybko na G P T, ile kalorii spala sto kilometrów na rowerze. Czyli spalimy na sto kilometrów trzy i pół albo cztery koła kalorii.
Trzy i pół.
Dobra, jesteśmy już tu, gdzie startowaliśmy. Mamy przejechane dziewięćdziesiąt pięć kilometrów, ale Marcel już kończy.
Ja już kończę.
Tak.
Filip będzie jeszcze teraz dojeżdżał.
Ja jeszcze dobijam, ja jeszcze dobijam te pięć, więc zostajecie ze mną samemu, a Marcel już kończy.
Ty sobie założysz jeszcze szelki.
Tak jest, także dzięki. Piona mordo.
Wtedy to już była ostatnia prosta, więc pojeździłem chwilę i wreszcie...
Akurat nie najlepsze miejsce mi się trafiło, ale zostało czterdzieści metrów. trzy, dwa, jeden, mamy to. Więc się zatrzymam na chwilę. Proszę bardzo. sto kilometrów. I ja powiem tak, sto kilometrów, ja wiem, że dla was to może nie być jakoś dużo, bo jak ktoś jeździ na rowerze, to nie jest tak nie wiadomo ile. Ale ja, tak jak wiecie, nie jeździłem na rowerze od dwóch lat. Było to jakieś wyzwanie w porównaniu do Kraków, wiadomo, dużo prostsze, ale jakimś wyzwaniem było. Także, no bo wiecie, wyzwania polegają na tym, że jeśli dla was coś jest wyzwaniem, mniejszym czy większym, to trzeba do tego celu dążyć, a nie patrzeć na to, czy dla kogoś to jest wyzwanie, czy nie, no bo to przecież wy je robicie. Na pewno zobaczymy się w jeszcze wielu innych takich challenge'ach, bo wiecie, że ja to lubię robić. No i tyle w sumie.
Pewnie myślicie, że Marcel nie zaliczył wyzwania, no bo przecież wrócił do domu, kiedy mieliśmy zrobione dopiero dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. Ale musicie zobaczyć jedną rzecz. W pewnym momencie, kiedy jeździliśmy, postanowiliśmy na jedno okrążenie wokół Błoni zamienić się rowerami.
I się będziemy zamieniać rowerami.
Zamieniliśmy się rowerami.
Marcel wziął mój, ja wziąłem jego. On tam odjechał dużo bardziej. Na tym rowerze jest tragedia, bo on ma e, w ogóle rozklekotane przerzutki. Rozwalone wszystko. Ten rower jest dużo mniejszy też, przez co mi się ciężej jedzie. No ale trudno. Ja mam ogień w kolanach jakiś. Nie, to się nie da się na to jechać.
No właśnie. Przecież kurwa to jest jakiś easy mode.
Jadę cały czas na tym rowerze Marcela, ale jest tragedia. To jedzie jakby chciało, a nie mogło.
Myślę, że po zobaczeniu tego fragmentu nikt już nie ma wątpliwości, że Marcel przez całą drogę miał dużo trudniej, dlatego myślę, że możemy mu zaliczyć mimo to, że odpuścił kilka kilometrów wcześniej, bo na jego rowerze przejechać te dziewięćdziesiąt pięć to był o wiele większy wysiłek niż przejechać na moim rowerze stówę.